Siemanko! W drugim odcinku z gry Pro Evolution Soccer dwa tysiące czternaście. Gra dla was Dic i zapraszam na kolejny odcinek.
Cristiano Ronaldo.
Okej, w dzisiejszym odcinku, już drugim z kolei, zmierzymy się z Ajax Amsterdam, więc kick off! Zacznijmy. Dostałem kilka pytań od was, na czym ja gram. Myślę, że prosto się domyśli, na czym ja gram, bo słychać takie odgłosy i w ogóle w poprzednim odcinku ustawiłem sobie, więc gram, od razu wam mówię, na klawiaturze.
Et nous retrouvons donc le Real Madrid contre l'Ajax. Ici Grégoire Margoton avec Darren Tunnel qui nous donnera son regard si particulier sur ce match.
Tak, nie lubię zbytnio grać na padzie. Może w późniejszym czasie, po początkową jakąś taką y, pokazóweczkę ominiemy.
Voilà, on y est. Début de la rencontre. Le Real Madrid contre l'Ajax.
Dzisiaj postanowiłem pograć piłką, więc
Khedira. Mesut Özil. Elle était facile cette passe pourtant.
ło, nie dziwcie się, jeśli będę przegrywał, ale dzisiaj chciałabym pograć piłką.
Oh, ça peut être intéressant. L'arbitre assistant n'a pas levé son drapeau.
Choć chyba to mi nie wyjdzie, ale zobaczymy.
Mesut Özil.
Dobra.
Mesut Özil. Et le one-man show continue.
Mesut Ozil! Ozil!
C'est bien ce qu'il fait là. Il est sur le côté, il peut tenter un centre.
Ozil i dośrodkowanie!
Un centre dans l'axe pour personne.
Ach, broń. Bardzo ładnie. Już zaczynamy ładnie.
Schöne.
Póki co bardzo dużo piłki mieliśmy.
Bojan Krkić.
Trzeba dużo mieć piłki, żeby po prostu się z nią oswoić i żeby do...
Il tente sa chance.
O, Casillas, bardzo ładnie.
Il y a mis du cœur, mais il était loin quand même. Et marquer à cette distance, ça reste rare.
Trzeba mieć moim zdaniem dużo piłki, bo wtedy
Le premier tir dans ce match.
mm, jesteśmy z nią troszkę oswojeni i wiemy w ogóle, jak coś zrobić.
Cristiano Ronaldo.
Dobra, Ozil, tutaj troszeczkę poplątanie, Cristiano, Xabi Alonso, Di Maria, okej, Densleeve,
Poulsen.
Xabi Alonso, Cristiano biegnie, biegnie, biegnie.
Un ballon récupéré par la défense adverse.
Nie udało mi się tego ściąć, chciałem bardzo ściąć w dół o dziewięćdziesiąt stopni.
Non, là, ça ne passera pas.
Poulsen.
Ach, nie przeszło to podanie.
Il intercepte, quel exemple de concentration.
Zbyt proste.
Di Maria le dépossède du ballon, ça peut faire mal. Elle continue sa course.
Dośrodkowanie.
C'est dégagé, loin devant.
Ach, niestety nie udało się tam przejąć mojemu zawodnikowi.
Benzema. Oh, il est bien placé.
Ach, zatrzymamy.
Danger repoussé pour le moment. Christian Eriksen. Alderweireld. Mauvaise intervention, faute là-dessus.
Tak, myślę, że będzie jakaś kartka. Nie, szybko zaczynają to.
Christian Eriksen.
Niestety dla nich nie dostałem kartki. Dla mnie na szczęście. Ostatni mecz zakończyłem wynikiem jeden jeden.
Il peut y aller.
Byłem drugi w tabeli. Przydałoby się drugi, no drugi, trzeci.
C'est un ballon qui n'ira nulle part.
Ex aequo. Przydałoby się teraz wygrać lub choćby zremisować, bo potem y, możemy no, mieć troszeczkę złą y, pozycję.
Alderweireld. Schöne. Une longue passe.
Możemy po prostu nie wyjść z grupy. Nie jestem pewien, czy wychodzi jedna, czy dwie drużyny z grupy, ale chyba jedna.
Oh, l'accélération.
No więc przydałoby się wygrać.
Benzema.
Di Maria nie dobiegnie do tej piłki.
Et la touche maintenant.
Ach, mogłoby być coś z tego fajnego. Tutaj wiadomo, gdzie chyba poda. Tu. Tak. Nie, tam.
Encore une touche.
Yy, Amerolla wybija znowu. Więc tutaj trzeba jeszcze raz. Wznowili, a teraz Sergio Ramos. I chyba będzie...
C'est passé.
Nie będzie wrzutka spalony.
Ouh là là là, c'est juste, juste, il est quasiment sur la même ligne.
Był, ale minimalny. Casillas wymachuje i leci dalej.
Khedira. Quel bon timing sur cette interception.
Okej. Ozil.
Poulsen.
Dotknął tą piłkę, ale
Ah, c'est intercepté.
chwilkę później.
Khedira.
No, sito. Taka niebezpieczna dla nich y, akcja była, ale
Les attaquants doivent participer à la récupération, il en est le parfait exemple.
Les équipes ont de plus en plus tendance à défendre haut aujourd'hui.
nie udało mi się jej wykorzystać.
Ça devient un peu la norme.
Poulsen.
Okej, była piłka jakąś tam częścią ciała. Była piłka.
Oui, là, il y avait clairement faute.
<clears throat> Ale chyba zbyt późno.
Khedira. Allez, il faut qu'il retrouve son toucher. Pour l'instant, ça ne passe pas.
Sergio Ramos, była piłka. Benzema, biegnij do piłki.
Il préfère jouer avec son gardien. Ah non, c'est perdu.
Cristiano Ronaldo i strzał!
Cristiano Ronaldo. Et il lui prend ce ballon. Quelle présence!
Ajajaj, co tutaj było?
Il va se faire rappeler à l'ordre là.
Spójrzmy. Faul. Okej. Więc y, mamy bardzo dogodną sytuację.
De là où il est placé, il peut frapper directement.
Le gardien se méfie de lui, bien sûr. C'est un vrai spécialiste dans cet exercice.
Il est servi.
Ah, ils sont gonflés, ils sont à la limite, les défenseurs, mais ça fonctionne bien pour le moment.
Co się stało? Spalony. No kurde. Zmaścił to, a mogło coś z tego wyjść. Postanowiłem po prostu... Mm. Oj, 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 bardzo ciekawie.
Il reçoit le ballon.
Marcelo, czy coś się uda z tego wyciągnąć?
Alderweireld. Bojan Krkić maintenant.
Zbłądziło ligi we dwóch.
La faute.
Dobra. Będzie chyba kartka.
Je ne sais pas s'il va la jouer directement, mais à mon avis, c'est un petit peu loin quand même.
Yy, post- nie, nie będzie. Postanowiłem tam podać, gdyż nie widziałem jakiejś takiej dobrej yy, pozycji do strzelenia.
Bien joué, ça peut être dangereux.
Jak tam widzieliście taką, takie kółeczka, taką linię z kółeczek, to właśnie sobie mierzyłem i raczej by tam nie udało się nic wykminić z pierwszej piłki do bramki, więc postanowiłem,
C'est le moment de centrer. Sergio Ramos. Quelle présence défensive infranchissable. Eh non, ça n'ira pas au bout.
że tego nie zrobię.
Poulsen.
Okej, Benzema. Jakby ci się teraz udało? No, niestety. Marcelo, Cristiano Ronaldo.
Marcelo, il soulage sa défense, c'est parfait. C'est la fin de la première période, certains joueurs ont l'air fatigués, la pause va leur faire du bien.
Strzelaj. Dobra, do, pierwszy, do końca pierwszej połowy zero zero.
Il faut vraiment avoir le moral pour jouer attaquant dans cette équipe.
Posiadaję piłki Ajax większe, oja cie, sześćdziesiąt sześć procent.
Pas une seule frappe dans les quarante-cinq premières minutes. C'est du jamais vu.
A jak mówiłem na początku odcinku, chciałem mieć większe.
Aucun but marqué, donc on en reste à zéro zéro.
Ale okej, czyli to mi nie wychodzi, ta taktyka w ogóle odpada. Drugą połowę teraz spróbujemy.
Et c'est parti pour la seconde période de ce match.
Teraz tak jak w poprzednim, czyli strzelać odcinku, czyli strzelać i może to coś da.
Il cherche ses attaquants. Bojan Krkić maintenant. Il est à distance de tir.
Ah, quel dommage, il a manqué son contrôle.
Nie. Nie, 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 nie.
Oui, il était bien placé, belle intervention.
Jest Casillas. Bardzo dobrze.
Ça tombe bien, c'est fluide, mais ça manque véritablement de vitesse pour créer des décalages.
Myślałem, że przejdzie za ostatniego zawodnika. Bardzo rzadko się to dzieje, ale jednak jest to możliwe.
C'est une remise en jeu.
Poulsen. Schöne. Et oui, il faut. Coup franc.
Ach, był faul. Dużo po żółta kartka Di Maria.
Oh, il ne s'est même pas intéressé au ballon, l'arbitre sort un carton jaune et ça aurait pu même être rouge.
Dużo po tym, jak on oddał piłkę, po prostu jechałem. Nie mogłem nic zrobić. pięćdziesiąta druga minuta gry. Ajax Real Madryt zero zero.
Quel geste. Allez. Il est servi. Il lui prend le ballon.
Benzema wychodzi na piękną pozycję i strzela!
Il est seul, il peut frapper.
I nie...
Benzema, la frappe.
Jest gol!
Quel but! Ils font enfin la différence en deuxième mi-temps.
Benzema gol! Brawo, brawo! Benzema! One, two days, goal, one!
Vous en pensez quoi de ce but, Darren?
Bardzo ładnie otwieram. W końcu, w końcu otwieram ten mecz.
Oh là là, c'est pas bon signe quand on encaisse un but comme ça. Il faut boucher les trous et vite.
Zobaczymy, jak to się uda. Może zobaczymy. Może coś jeszcze uda się strzelić. Dobra, Cristiano Ronaldo. Taka piłka. Tutaj odbija mu się od golenia i Benzema mija jakiegoś murzyna. I biegnie, biegnie. Tutaj wysunięcie i strzał. Niewiele brakło i by może obronił. Mogło nie wejść. Już myślałem, że niestety się nie uda, ale się udało. Myślałem, że się odbije i będzie trzeba coś próbować
Bien, ça fait un zéro.
Alors que certains joueurs n'avaient pas fini de rentrer leur maillot dans le short.
dobić, ale udało się, więc jest jeden zero Real Madryt Ajax Ars Amsterdam.
Et voilà, ça fait un zéro.
Teraz trzeba...
Et le ballon est récupéré.
Znowu Benzema! Benzema!
La tentative de centre. Il est passé, c'est pas fini.
Ach, tutaj przekombinowałem Benzemą.
Il remporte son duel. Christian Eriksen.
Chciałem po prostu zejść
Alderweireld.
bardziej do środka. Nie było też żadnych moich zawodników, żeby tutaj próbować wcześniej dośrodkowywać.
Marcelo se saisit du ballon. Faut plus s'appliquer sur ses ballons.
Ach, myślałem, że tutaj ktoś jest. Khedira. Di Maria. Di Maria, pamiętaj, że masz żółtą kartę.
Bojan Krkić maintenant.
Okej.
Non, il n'a pas joué le ballon là.
Zatrzymanie. Będzie chyba żółta karteczka. Tutaj taki troszeczkę niebezpieczny faul. O, przepraszam za ruszanie słuchawkami. Mhm, nie było niestety żółt... na szczęście żółtej kartki. Cristiano Ronaldo do piłki.
Ah, il peut mieux faire sur ses passes.
Benzema znowu by zgarnął taką piłkę.
Schöne. Bojan Krkić maintenant.
Xabi Alonso.
Xabi Alonso, Benzema.
Benzema maintenant. Ce sera un coup franc, bien sûr.
Był faul dla mnie. Mm, czy będzie jakaś tutaj żółta kartka, czy coś sędzia?
Khedira maintenant.
Ach. Także zdecydowałem na podanie, zdecydowałem się na podanie.
Oh, cette attaque n'ira pas plus loin.
Niebezpieczna teraz sytuacja jest. Zaczyna się taki
Ah non, c'est trop facile pour le défenseur. C'est passé.
Cristiano Ronaldo i strzał!
Il y va seul. Frappe. Cristiano Ronaldo, la frappe. Ah là, il a préféré jouer la sécurité.
Ja cię kręcę!
Il est en bonne position pour centrer.
Ach! Taka sytuacja, Cristiano Ronaldo, teraz to mnie zawiodłeś.
Christian Eriksen. Il a terminé son échauffement, se rapproche du terrain.
Naprawdę.
Un changement va intervenir sous peu.
Asystowałeś przy tamtej, ale tutaj...
Et maintenant Cristiano Ronaldo.
Naprawdę.
Mesut Özil maintenant. Il reçoit le ballon.
Takiego czegoś nie wykorzystać.
Presque soixante-quinze minutes écoulées.
Takiej szansy już możesz nie mieć.
Schöne.
Dobra.
Ah, c'est pas un bon ballon.
Nie narzekajmy.
Interception.
Optymiści. Sami widzę, więc...
Et c'est pas bien ça, à mon avis, il facilite le travail de défense. Ils s'engouffrent trop facilement dans l'entonnoir.
Mm, bierzemy kolejną akcję. Okej, oni wybijają.
Oh, l'interception.
Teraz już się zaczyna taka nerwowa gra.
Schöne.
Nerwówka tak zwana. Jak to w każdym meczu. W prawdziwym też.
Non, là, ça ne passera pas. Benzema maintenant.
Ozil biegnie do piłki. Aj, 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 nie udało mu się. Szybko wznowią grę, więc... Ach, nie udało mi się tutaj nic zrobić.
Richter.
Ach, Ozil.
Nouvelle touche.
Nie dobiegł. Zaczynamy znowu. Szybko.
Et ils vont effectuer cette touche.
Zacznie przeciwna drużyna? Nie, chyba ja. Tak, zacznę ja.
Di Maria. Oh, le voilà qui accélère encore.
Okej, Di Maria i dośrodkowanie i jest rzut rożny.
Pas bien tiré ce corner, occasion manquée. Mesut Özil.
Dobrze.
Il va tirer ce corner.
Na daleki słupek. No, wiedziałem, że będzie przechwycone.
Quel bon timing sur cette interception.
Mm, nie wyszło.
Alderweireld. Ils obtiennent un coup franc.
C'est un carton jaune et franchement, il est justifié, la faute est bien réelle.
Ozil.
Il va devoir faire attention maintenant.
Ozil. Żółta kartka. Okej, osiemdziesiąta piąta minuta. Wynik jeden zero. Bardzo by mnie zadowolił.
Khedira.
Benzema.
Il dans le dos de la défense.
Cristiano Ronaldo. Jest rzut z autu dla mojej drużyny. Tak.
Ah, dommage, il a manqué un petit quelque chose.
Mhm.
Moins de cinq minutes avant la fin du match.
C'est bien joli tout ça, mais quel manque d'ambition.
Ostatnie minuty.
L'arbitre ne va pas tarder à siffler la fin du match.
I taka naprawdę nerwowa teraz gra. Przeciwnicy są przy piłce.
Et c'est la première faute du match.
Musiałem sfaulować. Sądzę, że będzie czerwona kartka. Dwa faule tutaj, więc zobaczmy, jakie,
Alors ça, c'était vraiment inutile.
On se rassemble autour de lui, histoire d'évaluer la gravité de la blessure.
jak sędzia zadecydował. Nie zadecydował. Chyba nikt nie dostał kartki. Ozil.
Mesut Özil.
Ostatnie minuty meczu. Benzema. Ozil.
Eh non, ça n'ira pas au bout. Et maintenant Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo!
Cristiano Ronaldo, la frappe!
I jest gol!
Oh, il trop son temps, trop de maladresse là.
Po samobuju Cristiano Ronaldo!
Aïe, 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 espérons que ça ne va pas trop jouer sur son moral.
Ho, ho, ho.
Faut vite oublier, vite se reconcentrer.
Samobój. Cristiano Ronaldo. Przypatrzmy się z tej perspektywy. Fajnie dosyć to wyglądało. O, Cristiano Ronaldo rozpycha się barkami, chyba jak może. Strzela, no i niestety. <laughs> Haha, wbili sobie samobuja. Przypatrzmy się temu teraz z bliższa. R zaczyna się akcja od połowy boiska. To jest Ozil, nie Cristiano. Aha, Ozil, tak, tak. Ozil podaje do Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo tutaj się nawet nie rozpycha, biegnie po prostu przed siebie. Jakaś tutaj troszkę walka rękami. I strzela. I tutaj widzę, wbił sobie samobój. Jeszcze próbował to wybić, ale wbił ją po prostu od słupka. Doliczył się sędzia trzy minuty, czyli w dziewięćdziesiątej minucie została strzelona ta bramka.
Ils ont marqué un sacré coup de pouce du destin. Mais bon, c'est le jeu.
Zostały jeszcze dwie minuty. Tak, Cristiano Ronaldo tutaj, wypychamy ich.
Renversement de jeu de l'autre côté.
Jestem całkiem spokojny o wynik. Nie wiem, może im coś tutaj się uda strzelić bramkę kontaktową.
Allez, ça peut faire mal.
Nie, jest, udało się wybić.
Ça manque de précision, c'est dommage.
E, zobaczymy jeszcze w ich wykonaniu rzut rożny.
Christian Eriksen, il va s'occuper de ce corner.
Okej, wybita przez moich.
Il tire.
Tutaj jeszcze coś Casillas bronił i wykopał. I dziękujemy za to spotkanie.
Le coup de sifflet final. Le match est terminé.
Real Madryt, Ajax Amsterdam dwa zero dla Realu.
Oh, la victoire est vraiment méritée parce qu'ils avaient plus envie, parce qu'ils ont fait les bons choix et surtout Parce qu'ils ont plus de talent.
De la technique, de la vitesse, de l'efficacité, c'est ce genre de match qui m'a rendu amoureux du football.
Sergio Ramos, najlepsza ocena. Zobaczmy może, jak prezentuje się miejsce nasze w tabeli.
C'en est terminé, Darren, pour cette belle soirée de football. Merci de l'avoir.
Zwróćmy na to uwagę. Miejsce w tabeli, miejsce pierwsze! Więc fajnie. F C Porto miejsce drugie. Czyli wszystko okaże się po następnym meczu. Jeśli by nam się udało wygrać i F C Porto by też wygrało, teraz będzie wszystko zależne od bramek. Tak więc w następnym e, spotkaniu zmierzymy się z drużyną Nordsjælland. Więc e, to tyle. Ja wam dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pod ostatnim filmem dosyć sporo fajnych komentarzy. Treściwych, to najważniejsze. Więc ja wam dziękuję za obejrzenie. Dziękuję za to, że, że po prostu wytrwaliście. Do zobaczenia w, w kolejnych filmach. Cześć! Gra dla was Dic.